Witam, ja jestem JJayJoker, a to jest specjal, trochę taki kolejny odcinek, no ale też odcinek specjalny naszej serii Przygody z Minecraft. Dlaczego? Po pierwsze, jak widzicie tutaj, tak, to znaczy, że mam najnowszą wersję, a to znaczy, że już jjayjoker ma oryginalnego Minecrafta. Stało się to dzięki Allegro i polecam wszystkim kupienie Allegro na Allegro, jeżeli nie macie możliwości kupienia z PayPala lub jeżeli mieliście takie problemy z PayPalem jak ja. Tak więc zajrzyjcie tam. A z drugiej strony, dlaczego to jest specjalny odcinek? Ponieważ w najnowszej wersji pojawi się coś takiego jak piekło w Minecrafcie. Netherworld się nazywa. To jeszcze nie jest piekło. <laughs> To jest mój dom normalny. A patrzcie, jaka ładna łuna. Aby wejść do piekła, musimy stworzyć portal. Robi się go w taki sposób, że mamy taką bramę z obsydianu, dokładnie taki kształt. 4 na... Znaczy no 4, 4 i łączą je 3 obsydiany, tak wam powiem, o. I trzeba na środku podpalić krzemieniem i żelazem. Tylko że miałem drewniany dom i trochę nieszczęście się stało. Jak widzicie, zobaczymy to <laughs> z przodu. Au. <laughs> Jakaś świnka umarła. <laughs> Patrzcie, co zostało z mojej W base. Niezbyt piękny widok, muszę przyznać. <laughs> Trochę brutalne. Weźmy ten bacon. Na szczęście zrobiłem sobie backup, skopiowałem mój save, bo i tak chciałem sobie oszczędzić jakichś tam złych przygód w piekle. Tak więc <laughs> zobaczmy, jak wygląda piekło. Ja jeszcze nie widziałem. Naprawdę, teraz będzie pierwszy raz z wami, jak będę tam zawędruję. Wziąłem sporo jedzenia, zbroję diamentową. Wybaczcie to cięcie, ale miałem trochę problemy z dźwiękiem. Jak już mówiłem, mam hełm, zbroję diamentową, metalowe spodnie i buciki. Trochę żarcia i diamentowy miecz. Tak więc zobaczmy, czy to działa w ogóle. Ha! O kurde, działa. Wygląda trochę strasznie, okej. <laughs> Zwłaszcza w zgliszczach mojego domu. Okej, ruszamy. Zobaczmy coś, jak coś się dzieje. Co jest? Czemu nic się nie stało? Może muszę stanąć w tym? A, tak, trzeba się z tym zatrzymać. I wchodzimy do Nethera. O, buduje się teren od nowa. Wybaczcie ten taki antyklimatyczny moment ładowania się. And...
Wow. Wow. Szalone to jest. Patrzcie, jest sufit. <laughs> Nie ma nieba, jest sufit. To jest straszne. Czekajcie, trzeba... O, ciekawe, czy dużo dadzą mi te pochodnie. Ale trzeba oznaczyć to, że tutaj jest mój portal. Bo potem się zgubię i będzie dupa. Okej. Nie wziąłem węgla, prawda? Wziąłem, ale nie wziąłem... <laughs> Kuźdę. No to trudno, lecimy bez pochodni. Patrzcie, ile muchomorów. Zaraz, muchomory tylko? A... To nie jest nowy materiał? Jest. Inny. Czerwony kamień. Teraz można robić sobie jakieś... Jak szybko pęka, fajnie. Można teraz robić sobie jakieś patenty z tego. O, lawa. Dobra. Idźmy sobie w tą stronę. Jak na razie nie spotkałem żadnego diabła, tak więc jest w porządku. Aha, czekajcie, bo jestem na peaceful. Zmieniłem, bo przez jakiś czas... Ale grzybów dużo. Co to było? What the fuck? Czy wy to słyszycie? Chryste, panie! Okej, jestem przerażony. O, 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 szkielety, czy mi się wydaje? Co to jest za materiał? Kurde, co to jest? Kim jesteś? Kim jesteś? Ale nie atakuje mnie, patrzcie. Aha, to jest zombie pig. Patrzcie. Okej, nieważne. Ale nie atakują mnie. Co to jest za materiał? Ja to chcę. Wow. Chyba nie chciałeś mnie zaatakować, co? Co to jest za materiał? Uuu, jakiś żółty proszek. Ciekawe, do czego on służy. Spokojnie, zanim zacznę cokolwiek robić. Dzisiaj to jest właśnie taki specjalny film, że nie wiem, o co chodzi. Okej, ale wiemy, że jest jakiś nowy materiał. Au. Yellow dust, nazwiemy go. Red dust to jest normalnie, a to jest yellow dust. Tam jest masa przeciwników. Lawa płynąca z sufitu. Wiecie co? Chcę pokonać jedną tą świnię. Jedną zombie świnkę. O kurde, ale ich się tutaj zrobiło. Ciekawe, czy jak zaatakuję jedną, czy to reszta też mnie będzie atakować. Sprawdzimy?
O, Jesus! Aaaa! Tak, jeżeli atakujecie jedną świnkę, to reszta was zaatakuje. Tak więc rada, nie atakujcie nikogo, dopóki nie jesteście... Nie wiem, nie atakujcie po prostu nigdy nikogo tutaj. Będzie prościej. A, teraz opuszczam Nether. Okej, to było co najmniej interesujące. Co jeszcze z nowego w tej wersji? Jeżeli zobaczycie, trawa jest trochę ciemniejsza, to dlatego, że powstały teraz strefy klimatyczne. Teraz drzewa są też ciemniejsze. Jeżeli na przykład bym się poruszał na północ, to mógłbym napotkać na tundrę i tak dalej. Wiecie, tundra, tajga. Od tego by zależało, co spotykamy na swojej drodze. Tak więc to jest też bardzo interesujący staw. Co tam jeszcze ciekawego? Wrócimy jeszcze do piekła teraz, zobaczymy, co u nich. Spróbuję zdobyć moje sprzęt. Nie martwię się specjalnie, bo wiecie, mam ten zapasowy save, tak więc haha, jestem sprytny. Ale gdyby nie to <laughs> i ten płonący dom. <laughs> Na szczycie góry powinienem zrobić ten portal. Ciekawe, czy oni mogą wyjść z tego portalu. Na przykład, wiecie, oni przyjść do nas. Matko bosko. Drabina, bo tam trzeba było zejść kawałek. Przydałoby się zrobić pik i wtedy mógłbym zejść bezpośrednio w dół. I tak mi nie zależy przecież. Wybaczcie mi ten moment takiego zagubienia. Steel. Okej. Zrobimy sobie kill-off i <laughs> ten ogień mnie dobija. Okej. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Jakby co, będziemy bić kilofem też. Tak, nie robię miecza. Będziemy bić kilofem. Dobra. One more time. Wow, grzybki halucynki. Mam nadzieję, że te świnie trzymają dalej. Nie, nie są dalej złe na mnie. Są dalej złe na mnie. Damn it. Go away! Matko bosko, to jest zbyt hardkorowe. Przecież nawet nie mam co zrobić. Jeny. Ale tak, wiecie jedno, że mamy już, jest w Netherworldzie jest nowy, są dwa nowe materiały co najmniej.
Mamy żółty proszek, nie wiem jeszcze do czego on służy, i czerwony kamień, który pewnie służy po prostu do budowania. Tak. Nie mam więcej wymyślone na ten odcinek, po prostu chciałem zobaczyć, jak wygląda piekło, żebyście zobaczyli moją reakcję na piekło i mniej więcej może sami też zainteresujecie się. I chciałem powiedzieć właśnie a propos tego, że już mam tą wersję oryginalną, tak więc cieszcie się i radujcie się, że już nie musi JJ być piratem, bo mnie to cieszy. A poza tym to do zobaczenia w następnym odcinku, w którym znajdziemy się już w naszym normalnym świecie. <laughs> Dobra, jeszcze jedna podróż, ale tylko jedna. Wiecie co? Może, patrzcie, weźmiemy peaceful, okej. Kurde. I spróbujemy odzyskać nasze rzeczy. Come on. Tu jest mój staw, który miałem poprzednio ze sobą. Są piki, jest wszystko, okej. O, drabina. I ja spadłem gdzieś z tamtej góry, tam na sam dół. Hen, hen. Zobaczmy, co jest na dnie piekła. A nawet nie pamiętam, gdzie dokładnie spadłem. O tutaj, patrzcie, ha, jest. Jednak są moje rzeczy. Oh yeah, au, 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 au. Zbieramy, zbieramy. Nie chce mi się ekwipować. Jałć, jałć. Zobaczmy, co jest na dnie piekieł. A propos dna piekieł, wiem, co zaraz zrobię. Zacznę kopać bezpośrednio w dół. Co jest złym pomysłem nawet w normalnym świecie. O kurde, spójrzcie na to. Orzesz w mordę. Czekajcie, ja mam chyba wiaderko wody. Miałem, ale zostawiłem. Trudno już. Teraz czas kopać bezpośrednio w dół. <laughs> Oj, to jest głupi pomysł. Uwaga, uwaga. Co, zobaczymy, co jest na dnie piekieł. No, to szybko leci, patrzcie. He! <laughs> Jestem na dnie! Oh no! Ciekawe, czy jakiś materiał można tu znaleźć. Coś innego, na przykład, wiecie, normalnie był zawsze diament. Kurde! Ale tym razem mam badyle. Ahaha! Głupi to ma szczęście. O. Dobra, zobaczmy. Czy można znaleźć tu jakiś materiał godny pozyskiwania? Czy nie ma nic więcej już w piekle? Na pewno się rozbuduje to piekło jeszcze za jakiś czas. Znając Notcha, to tu jeszcze się wiele będzie mogło dziać. Kto wie, czy nie stworzy jakiegoś jeszcze ten, niebieskiego. <laughs> Niebiańskie kopalnie niebios. Boskie kopalnie.
O, nie przypuszczam, żeby coś tu jeszcze można było znaleźć. Wiecie, co mnie tylko dziwi? Że tak głęboko pod ziemią nie ma lawy, a na powierzchni jest. <laughs> Dobra, na serio, czas kończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Trochę emocji było. Zapalimy światełko. No, nie tutaj, nie to. Kurde. <laughs> Jestem na dnie piekieł. Mamusiu! Zaraz spojrzymy jeszcze w górę i kończymy ten odcinek. Gdzie to było? Gdzie ja się przekopałem? Tak fajnie. O, proszę bardzo. Samo dno piekieł. Uderzyłem dna. Jestem w ostatnim kręgu. Dobra. Wiecie co robić. Komentujcie, subskrybujcie. Żółty magiczny guziczek. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w następnym odcinku naszych przygód z Minecraft. <laughs> Na razie. <laughs> Piekło!